Witam, jestem Milkszejk914 i jestem nowym animatorem na YouTubie. Od razu chciałbym powiedzieć, że w kolejnym odcinku będzie Q&A, więc zadawajcie mi pytania. A w tym odcinku chciałbym wam powiedzieć, skąd się wzięło Milkszejk914. Więc kiedyś sobie zainstalowałem Duolingo i nie wiedziałem, jakie imię dać, więc tam były propozycje i wybrałem Milkszejk913. No i tak mi się ta nazwa spodobała, że kiedyś sobie w Robloxie ustawiłem taką nazwę. Lecz straciłem to konto i kiedy chciałem wejść, sobie zrobić nowe, to już nie można było Milkszejk913. Dlatego wykorzystałem Milkszejk914 i ta nazwa mi się bardziej spodobała. I takim cudem właśnie tutaj jestem. To tyle, pa!